Jesteś?
Bo tam...
Nie, bo coś się zbagował gościu jeden i mówię, może wyszło, bo to wtedy się tak baguje.
Znaczy się zbagowało.
No gościu, nie, chodź! Nies, nieskończony gościu tu jest! Podnoszę go i przerzucam obok. Bierz trupy, patrz.
Ej. Wziąłeś realne ciało?
Teraz. Kurwa, podniosłeś nie tego.
Tutaj widzę...
Ja tamtego podnosiłem.
Ja psie.
Patrz, ile z jednego gościa wyleciało gości.
Ale wiesz, że tutaj widzę nic.
Dobra, ale ja może spada, to się uda.
<laughs>
No podnosiłem z siedem razy jednego gościa. Któreś podszedł, podniosłeś jedno i się wszystko wycofnęło. Jak wylecą kości, to ja dołożę. A, to to było dalej, czy znikło? Nie, są.
Dalej.
Ty ich masz? Jak ci rzucam, to nie widzisz? Czy widzisz?
Ja widzę, że jakby ty ich podnosisz, masz ich na rękach, ale normalnie to ich nie ma.
No coś się ścięło, właśnie mówię.
Chwilę mnie nie było i zbugował grę.